Cześć, siemanko, z tej strony Zdziwiony Kupujący. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym sobie otworzymy nowego Just Kick Ita. Przepraszam Was bardzo, że nie otworzyłem poprzedniego numeru Just Kick Ita, ale jakoś przegapiłem moment, w którym Just Kick It wszedł do sprzedaży i skapnąłem się już pod sam koniec tamtego numeru Just Kick Ita i nie mogłem w żadnym kiosku już znaleźć tego, ale już wszystko wraca do normy i mamy dzisiaj numer 7 Just Kick Ita, który kosztował 10,99, czyli 11 zł bez grosza. I są naprawdę w nim mega dodatki, mega, mega, bo są tak, 3 karty z limitowanej edycji UEFA Euro 2016, w tym jedna karta niespodzianka dodana losowo, czyli dwie się będą zawsze powtarzać, a jedna to zależy od losu. Jest jeszcze 18 kart Adrenalin XL, czyli to są 3 saszetki. Jedna figurka UEFA Euro 2016 Panini Superstars of Football. To jest to. To są trzy saszetki, to są 3 limitki. No to chyba bez zbędnego obijania zaczynamy i otwieramy sobie Just Kick Ita. Zawsze nie lubię otwierać Just Kick Itów, bo tak strasznie, strasznie się kleją. Dobra, jakoś się udało. Klej mi się przykleił do ręki. Dobra, wyjmujemy gazetkę, zaraz sobie ją oglądniemy, tylko tak zobaczymy. Śmieci to do śmieci. Dobra, Just Kick It. Lewandowski na okładce z mistrzem Niemiec, z trofeum. Dobra, polecimy sobie dalej. O, i to są właśnie te figurki. Ciekawe, jaką my trafimy. No ale jest sporo tych figurek, tak, sporo, sporo. Chyba te. Tak mi się wydaje. Dobra, zobaczymy sobie, co będzie w następnym numerze. W następnym numerze od wtorku 23 sierpnia będą mega getry piłkarskie. Czyli nie będzie żadnych kart. No trochę szkoda, ale już chyba Just Kick It już nam bardzo dużo dał, więc spodziewaliśmy się na początku zdecydowanie mniej tego wszystkiego. Tu mamy tak, Thomasa Millera, to są pocztówki oczywiście, Francję, Hakan Çalhanoğlu i Kevin De Bruyne. To teraz sobie... A może sobie postawimy na dekorację. O, niech se stoi. Dobra, i teraz przechodzimy do zawartości opakowania. Mamy trzy saszetki. Jak widać, tą figureczkę. Może sobie zacznijmy od niej. Dobra, zacznijmy sobie od figurki. Jestem ciekawy, kogo trafimy. Dam, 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 dam. I to jest Arnautowicz. Widzicie? Coś tu jest jakaś kropka. Nie wiem, od czego to jest, ale chyba jakiś błąd w druku. Tak jakby mi się tusz rozlał czy coś. Ale ona jest fajnie taka giętka. No fajnie to wygląda, fajnie, naprawdę fajnie. Austriak. Dobra, mamy limitki. Przyznam się, że nie patrzyłem na limitki, tylko wziąłem pierwszą z brzegu, bo się akurat wtedy śpieszyłem i nie miałem jakoś zbytnio czasu. Andrzej Yarmolenko to jest zawsze. Może sobie postawimy tutaj. Kamil Grosicki też jest zawsze. Też sobie postawimy tutaj. I teraz wielka niespodzianka, na kogo trafiłem i Cristiano Ronaldo w wersji Classic. Wszystkie są w Classic wersji. Więc chyba dobrze trafiłem, tak mi się wydaje. Nie wiem, jakie były inne. Jak mieliście jakąś inną, tą trzecią, piszcie w komentarzu. I mamy trzy saszetki. Bale, Ronaldo i Lewandowski, czyli nic się nie powtarza. Czyli zaczynamy od Ronaldo, od mistrza Europy na UEFA Euro 2016. No już tu widziałem jakąś specjalną kartę, więc może weźmiemy tak. Dobra, zaczynamy. Sokol Cikalesi, Steven Ward, Jonas Hector, Kari Arnason i mamy K-Player Ivan Rakitic i mamy moją pierwszą kartę z pierwszej strony i to jest numer 4. Więc bardzo, bardzo, bardzo fajny traf. Naprawdę chciałem takie karty trafić. Dobra, lecimy z kolejną saszeteczką. Saszetki nie mają kodów kreskowych. O, jest legenda Niemców. Nie wiem, czy ich mam, ale chyba się wymieniałem za nich, powiem wam. Nawet chyba otwierałem to na odcineczku, ale zaraz sprawdzę, już sprawdzam. I tak, to jest moja powtórka, więc trochę kiepsko. No ale zawsze legenda to legenda. Przyda się.
Dobra, dalej. Andreas Granowitz, Claudiu Keseru, Nicolas Lomberts, Chris Smalling i jest druga piękna karta i to jest team logo Hiszpanii, której chyba nie miałem, ale mi się wydaje, że nie miałem jej. Ale to zawsze mogę się pomylić. A na ile się trafia legenda? Raz na 20 paczek, więc nie jest tak tragicznie. Widzicie tutaj ją. Więc nie jest tak bardzo tragicznie. Dobra, otwieramy dalej. Dobra, mamy. Teammate Dynamo, Łukasz Piszczek, więc jest w miarę ok. To może sobie weźmiemy na koniec, dobra. Michaj Pintili, Simon Church, Mark Janko, Antonio Candreva i mamy Defensive Rock Kamil Glik, ale ja go niestety mam, ale ładna karta, więc ja się bardzo cieszę. Polak, dobry obrońca, teraz już jest w AS Monaco, więc życzę mu jak najlepiej, żeby mu dobrze szło i żeby rządził w tej lidze francuskiej, żeby powstrzymywał Zlatana Ibrahimowicza w starciach z PSG i życzę mu jak najlepiej, więc jak życzycie mu jak najlepiej, to zostawcie łapkę w górę. Chyba by był to już koniec odcinka, więc jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Aby nie pominąć żadnego mojego filmu, zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie albo w koło zębate, jak jesteście na komputerze, albo w taki dzwoneczek, jak jesteście na telefonie, żeby otrzymywać powiadomienia, że dodałem nowy film. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu. No i cześć, nara, piona!